Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. To jest kolejny materiał z następnej aktualizacji siedemdziesiątej drugiej już z Pillars of Eternity. Postanowiłem, że będzie to swego rodzaju już tradycja i postaram się wszystkie aktualizacje, które będą pojawiały się na stronie głównej Pillars of Eternity, przygotowywać w formie takiego właśnie materiału wideo. Mam nadzieję, że uda mi się dotrzymać obietnicy, ja bardzo, bardzo chcę tego dokonać. Postanowiłem też troszeczkę zmienić aranżację. Teraz mikrofon mam bliżej siebie, kamerka jest na monitorze, więc troszeczkę może inna, inny obraz jest z tyłu za mną. <clears throat> Mam nadzieję, że przełoży się to też na lepszą jakość audio i to nagranie będzie mi pozwala, będzie mi to, to ustawienie pozwalało na to, żeby nagranie było troszeczkę głośniejsze, bo też dużo ludzi na to narzekało. Mam nadzieję, że się uda. Ok, co do samej aktualizacji. Jak powiedziałem, jest to siedemdziesiąta druga aktualizacja, w której, mm, którą przygotował nam Rose Gomez. Jest to młodszy producent od Pillars of Eternity, który został przeniesiony z ekipy pracującej nad South Park Kijek Prawdy. Jak wiadomo, prace nad tą grą zostały zakończone, więc sobie przetransferowali Rose'a Gomeza do ekipy Pillars of Eternity. Życzymy mu powodzenia. I pierwsze zadanie, jakie dostał, to przygotowanie właśnie chyba tej aktualizacji, tak mi się wydaje. Co w niej, co w niej znajdziemy? Znajdzie się kilka interesujących grafik postaci, form druida, dwa nowe obszary, więc jest naprawdę na co popatrzeć, ale również kilka takich informacji podstawowych dla wspierających, dla tych, którzy złożyli, że tak powiem, swoje <laughs> darowizny na grę i również informacja o zmienionej dacie premiery, więc zapraszam do oglądania. Na sam początek te pomniejsze informacje podstawowe. Sama zmiana daty premiery. Teraz będzie to zima dwa tysiące czternasty, więc wszyscy, którzy chcieli zagrać wcześniej w Pillars of Eternity, będą musieli się wstrzymać, ale ja myślę, że to jest dobra decyzja, jeżeli tylko gra ma być odpowiednio dopracowana i ma wyglądać tak, jak tego my chcemy i chcą tego twórcy, to nie ma z tym problemu, możemy czekać do dwa tysiące, do końca dwa tysiące czternastego roku. Również poinformowali nas twórcy o tym, że rezygnują z kolejnych stretch goli. Wpłynęłoby to oczywiście na wydłużenie procesu tworzenia gry. Ja się z tym zgadzam. Myślę, że już gra będzie na tyle obfita w treść, że już kolejne stretch gole no naprawdę chyba nie są potrzebne. Oczywiście jako gracz każdy chciałby mieć jak najwięcej w grze, ale myślę, że to już wystarczy i niech dopracują to, co mają i myślę, że będzie naprawdę, naprawdę super. Teraz informacja dla darczyńców. Wszyscy, którzy kupili Pillars of Eternity z opcjami nagród no, z tego wyższego poziomu, czyli na przykład mogli sobie zaprojektować jakąś postać, nazwać ją, stworzyć jakiś portret, et cetera, et cetera. Mają wypełnić formularz i wysłać go do trzydziestego pierwszego marca do twórców. Koniecznie, jeżeli chcą, żeby ta zawartość znalazła się w grze, oczywiście apeluję do wszystkich, którzy mają wykupione właśnie te wyższe nagrody, żeby pospieszyli się, bo nie chcę kolejnego miesiąca czy kolejnych kilku miesięcy czekać na premierę Pillars of Eternity. Nie chciałbym, żeby to przedłużało oczekiwanie na, na tą grę.
No i okej, teraz przechodzimy już do grafik, czyli do samego mięska. W tej aktualizacji twórcy podzielili się z nami grafikami boskich naznaczonych. W tym wypadku są to boscy naznaczeni śmierci i boscy naznaczeni ziemi. Wyjaśnię Wam od razu, jeżeli nie wiecie, co to oznacza. Boscy naznaczeni to takie istoty, które przed narodzinami zostały pobłogosławione przez jedno bóstwo bądź kilka z nich i to błogosławieństwo objawia się na różne sposoby. Akurat w przypadku boskich śmierci, oczywiście odbija się to na ich wyglądzie. W przypadku boskich śmierci są to różnego rodzaju rogi, narośle na głowie, na twarzy, zakrywające większą część twarzy, jak widać na tych grafikach, które właśnie teraz Wam prezentuję. I również do tego dochodzi taka jakby mglista otoczka, która okrywa twarze i tak naprawdę całość prezentuje się bardzo demonicznie i przede wszystkim zachęcam jak zawsze do zwrócenia uwagi na detale i świetną kolorystykę. Widać, że w studiu pracują naprawdę, naprawdę świetni fachowcy od tej roboty. A co do samych boskich naznaczonych śmierci, no nie wiem, czy chciałbym taką postać spotkać w dziczy w grze Pillars of Eternity. Następnie są to boscy naznaczeni ziemi. Mają zdecydowanie przyjemniejszy charakter w stosunku do tych swoich poprzedników, do boskich naznaczonych śmierci. A te obrazki, które widzicie, prezentują nam właśnie kilka spośród wielu dostępnych w grze portretów tej rasy. Następne grafiki, które w tym tygodniu poznamy, to dwa nowe obszary, dwa nowe miejsca. Pierwszy z nich, który właśnie widzicie, przedstawia nam sklep Kowala od wewnątrz. Ten został stworzony przez Holly Pardo, artystkę Holly Pardo. Druga grafika przedstawia lokację zwaną Dar Ondre autorstwa, autorstwa April Giron, Giron. Nie wiem, jak to się czyta, mam nadzieję, że się nikt nie obrazi, <laughs> jak i sama autorka się też nie obrazi. Przy okazji prezentacji obszarów ponownie chciałbym zwrócić uwagę na, na tą szczegółowość lokacji i tego, z jaką starannością one są wykonane. Naprawdę fachowcy w Obsidianie dają radę. No i ostatnie grafiki już z całej aktualizacji, tym razem przedstawiające nam jedną z form druida, która będzie dostępna w grze. Jest to forma kota, co bardzo, bardzo mnie zaskoczyło, ponieważ przyzwyczajony jestem do druidów, którzy zmieniają się w niedźwiedzie, w wilki, może nawet czasem w pająki, ale nigdy chyba nie spotkałem się z kotem, ewentualnie jeszcze z wilkołakiem. Wilkołak był, może nie w takim klasycznym R P G, nie kojarzę go, ale był na pewno w Diablo, Lords of Destruction.
Nie wiem, czy był w innym, już teraz nie, nie przypomnę sobie, no ale były to takie mniej więcej typowe formy, w jakie mógł zmienić się druid. Teraz jest to kot. <laughs> Ale myślę, że ciekawy pomysł, podoba mi się sama grafika. I ponownie chciałbym zwrócić uwagę na to, jak twórcy starają się dokładnie odwzorować szkice koncepcyjne. Te wszystkie rysunki widzicie, widzicie w tle. Jeden z rysunków właśnie przedstawia nam szkic koncepcyjny, a drugi wyrenderowaną już całkowicie gotową wersję takiej formy kota na silniku gry. No nic innego nie można powiedzieć, tylko właśnie o tym, że oni wiedzą, co robią, naprawdę. Ok, kochani, to już wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Ta aktualizacja była dość krótka, lecz myślę, że treściwa. Poznaliśmy kilka naprawdę bardzo interesujących i świetnie wyglądających grafik. Z mojej strony ponownie chcę Was zachęcić do odwiedzenia serwisu Pillars of Eternity Polska. Jeżeli chcecie koniecznie poznać więcej szczegółów z Pillars of Eternity, jak i również zobaczyć sobie tłumaczenie tej aktualizacji z oficjalnej strony gry, to serdecznie zapraszam do tego serwisu. Pamiętajcie również, że jest forum, na którym możecie się rejestrować. Ja również tam będę, zawsze o tym będę przypominał. Możemy sobie pogadać na różne tematy związane z R P G-ami, nie tylko na tematy Pillars of Eternity. Ze swojej strony jeszcze przypominam o tym, że jeżeli podobał Wam się materiał, to pamiętajcie, żeby napisać, co myślicie o danej aktualizacji w komentarzach. No i dali łapkę w górę, jeżeli naprawdę przypadł Wam materiał do gustu, bo mnie to motywuje po prostu do dalszej pracy. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się, hej!